Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na cook vloga, bo dawno takowego nie było. A z tego względu, że mam akurat kurczaka z wczorajszego obiadu, który mi został, to pomyślałam, że możemy zrobić bardzo szybkie danie z resztek, bo ugotowałam sobie tutaj już makaron ryżowy, który zresztą dodam do rosołu. Zrobiłam tego kurczaka w piekarniku, dodałam tylko czosnek, sól, majeranek i delikatnie oblałam to olejem ryżowym. Bardzo delikatnie. Także tutaj nie ma żadnych wymysłów. Po prostu to jest kwestia długości pieczenia tego kurczaka. Tak myślę. Obrałam go, bo miałam tutaj i bioderka, i nóżki. Odarłam te kawałki i pomyślałam sobie, że zrobimy takie danie właśnie z makaronem ryżowym, delikatnie, delikatnie wschodnie. Co prawda nie mam sezamu, bo myślałam, że mam nasiona sezamu, ale niestety mi się skończyły. Mam tutaj pestki słonecznika, które sobie prażę, więc to będzie takie mocno alternatywne <laughs> danie, że tak powiem. Dodam tego kurczaka. Mam też kiełki, akurat kiełki na patelnię, które pomyślałam, że bardzo fajnie będą pasowały, ale to za chwilę. Te kiełki akurat bardzo szybko się robią. Mam też groszek cukrowy i generalnie nigdy go nie obieram. Ja w ogóle taki groszek cukrowy kupuję do zjedzenia na surowo. On bardzo często jest u mnie. Zamiast jakichś tam, nie wiem, ciastek, chipsów i tak dalej. Po prostu sobie stoi w misce. I bardzo fajnie to się sprawdza. Co prawda odetnę te końcóweczki, żeby wszyscy zjedli. Natomiast jeżeli macie ochotę, możecie z tymi końcówkami to jak najbardziej zrobić. Mam trochę papryki, została mi czerwonej, więc też dodam te kiełki. Makaron ryżowy, będę dodawała też sos sojowy i taki sos rybny, bo wiele z Was mi mówiło, że boicie się tego sosu rybnego, że on tak dobrze nie smakuje. To prawda, on nie smakuje tak dobrze, ale w połączeniu z jakąś potrawą, jeżeli dodacie dosłownie kilka kropel, to jakoś tak zupełnie inaczej to danie smakuje. On wydobywa fajną taką głębię tej potrawy. Ja nie wiem nawet, gdzie kupiłam ten swój sos y, rybny. Może u Chińczyka, bardzo możliwe, bo ja u tego Chińczyka dość y, dużo rzeczy kupuję. Jak już jadę do jakiegoś sklepu, tak samo nie wiem, we włoskim sklepie to generalnie staram się już tak bardziej hurtowo podchodzić do sprawy. I makaron ryżowy, i makaron też ze słodkich ziemniaków, no dużo tam jest. Pytałyście się <laughs> mnie też o ten, ten wieszak, nie wiem, taki stojak na banany. On jest bardzo w porządku, jestem z niego zadowolona. Co prawda trzeba odpowiednio ułożyć te banany, żeby się nie przeważyło nam tutaj nic, a my banany jemy dużo, bo tak jak Wam mówiłam, do koktajli, do jakiegoś tam ciasta bananowego i nie tylko. Więc będę musiała to wszystko jakoś zamontować, powiesić. Na razie zdejmę to i zrobię to tak, jak powinno się to robić po kolei. Już za bardzo chyba kombinuję. Tak jak Wam już wcześniej wspominałam, trzeba uważać, Żeby tego nie przeważyć. No i tak sobie u mnie to stoi. Czeka, aż ktoś będzie miał ochotę i sobie to zje. Pestki są już wystarczająco podprażone. Tak sądzę. I teraz dodam kurczaka. Tak jak Wam wspomniałam, tutaj są i bioderka, i są nóżki z kurczaka. Zdjęłam skórkę, bo tutaj akurat ta skórka nie pasuje. Będę jeszcze dodawała sos sojowy, więc myślę, że mm, nie ma takiej potrzeby. Gdybym miała olej sezamowy, bo też mi się skończył i olej sezamowy, i sezam, to bym dodała i sezam, i olej sezamowy, bo uważam, że to fajnie wygląda. Tak samo tofu bym dodała, również tofu mi się skończyło. Że pokażę Wam teraz z bliska te pestki słonecznika czy dyni, jakiekolwiek pestki, zawsze prażę bez niczego. Jeżeli dodaję tak do wytrawnych potraw, w sensie nie dodaję żadnego oleju, czasami trochę soli, ale to zależy, bo często po prostu ta sól później jest w potrawie, bo dzisiaj chociażby będę dodawała sos sojowy, który jest słony i nie będzie takiej potrzeby. No i widzicie, tak te pestki podprażone słonecznika wyglądają. Do tego dodam trochę kurczaka. Musicie oczywiście dodawać całego, bo to zależy dla ilu osób robicie. Ja tutaj mam dwa bioderka i jedną, wiecie co, jedną nóżkę, taką większą. To mi zostało, więc pomyślałam, że takie danie z resztek można spokojnie przygotować. Będę dodawała również szpinak, ale to za chwilę. Na razie trochę mi się to podsmaży. Jak możecie zauważyć, ja cały czas nie dodałam żadnego oleju. Do tego paprykę. To jest danie z resztek, więc to nie jest cała papryka. I tyle, ile mam, tyle dodam. Czyli myślę, że jest tak z trzy czwarte jednej średniej papryki. Proszę bardzo. Mieszamy. Na tym etapie dodajemy troszeczkę sosu rybnego. Troszeczkę. I teraz tak. Poczujecie dość mocny zapach, ale uwierzcie mi, że to za chwilę nie będzie wyczuwalne. I ja myślę, że w ogóle całą taką tajemnicą dań z pestkami to jest ich podprażenie odpowiednie. Jeżeli one są idealnie podprażone i naprawdę się do tego przyłożycie, to to danie ma zupełnie inny smak. Każde danie, oczywiście nie tylko te z mięsem, warzywami i tak dalej, z rybą. No to zwróćcie uwagę. Teraz dodajemy kiełki. Ile chcecie, ile lubicie. Ja dodam ich dość sporo, muszę powiedzieć. O, od razu ładniej to wygląda, zdrowiej.
I też tego dania nie będę za długo przyrządzać na patelni. Nie ma takiej potrzeby. Teraz dodajemy groszek cukrowy. Ja dodaję w całości. Możecie obrać ze skórki. Ja uważam, że nie ma takiej potrzeby. I dodajemy też sos sojowy. No ja dodaję na oko. Myślę, że tak jedna łyżka, półtorej do zupy. Ale ładnie pachnie. Mm. Następnie dodajemy szpinak. Można go oczywiście pokroić, ale ja uważam, że im to danie jest takie bardziej niechlujne, tym lepiej. I ja też tego zawsze tak bardzo, bardzo nie podsmażam, dlatego że będę to odgrzewać później dla mojej rodziny. Na razie to tak się... Znaczy w sumie to już jest gotowe do jedzenia, bo ja to zaraz zjem, ale można trochę dłużej to podsmażyć. Pięknie to wygląda, zdrowo, kolorowo. I ostatnim krokiem będzie makaron ryżowy, ale to jeszcze chwilę poczekam, aż ten szpinak mi się delikatnie zmniejszy. Oczywiście możecie to zjeść w takiej formie, wcale nie musicie nic dodawać, żadnego makaronu ani nic. Ja dodam trochę makaronu i jeszcze tak myślę, zaraz spróbuję, sos sojowy, jeszcze troszeczkę, czyli tak de facto to będą trzy łyżki sosu sojowego. Jeżeli macie olej sezamowy, to idealnie to pasuje. No i oczywiście ziarna sezamu, to już w ogóle. O, myślę, że tyle spokojnie wystarczy. I mieszamy. Zobaczcie, jaki to jest szybki obiad. Naprawdę wcale dużo składników nie trzeba. Można to modyfikować na milion sposobów. Ja bym tutaj jeszcze dodała tofu, nasiona sezamu i olej sezamowy. Wtedy byłoby już idealnie. Czy to jest, kochani, trudne? Raczej nie. Robi się to błyskawicznie. Danie jest w zasadzie gotowe do jedzenia. Zobaczcie, jak kolorowo to wygląda. Bardzo mi się podoba. Zaraz będziemy próbować, bo sobie nałożę i opowiem Wam, jak smakuje. Próba generalna. Co i jak. Makaron ryżowy bardzo lubię. Mhm. Pyszne. Moje dzieci też uwielbiają. W ogóle bardzo często makaron ryżowy dodaję do zupy pomidorowej, rosołu. Jakoś tak wszystkim smakuje.
Mhm. Pyszne. No i oczywiście ważne jest to, żeby nie rozgotować tych wszystkich warzyw, bo jeżeli je rozgotujecie, to będzie taka papka się zrobi, więc ta długość pieczenia, znaczy w zasadzie tutaj smażenia w tym przypadku moim, ma znaczenie. Dlatego warto jest na końcu dodać ten groszek cukrowy, szpinak. To jest już ten szpinak jest miękki, ale na przykład ten groszek cały czas chrupie i tak dalej. Ja się zabieram za jedzenie i zaraz do Was wrócę. Przez ostatnie piętnaście minut skroiłam warzywa, owoce, tak żeby je mieć pod ręką, w lodówce, żeby nie mieć już żadnych wymówek i szybko na przykład komponować jakąś sałatkę czy coś takiego. Zresztą Wam już o tym wspominałam. I ostatnia rzecz, którą obierałam, to był granat. Trochę mi nawet na sukienkę tutaj kapnęło, bo pytałyście się, pytaliście się mnie o to, jak to jest w ogóle możliwe, że ja tak jak stoję, robię te rzeczy. Co prawda nie sprzątam w wieczorowej sukience, nie myślcie tak, ale ja generalnie jestem taką osobą, która robi wiele rzeczy w tak zwanym międzyczasie. Teraz mam trzydzieści minut i szybko takie rzeczy ogarniam. Więc nie mam nawet, nie wiem, paru minut, żeby się przebrać i później znowu i tak dalej, więc powinnam założyć fartuszek, to prawda, nie założyłam, nie zrobiłam tego. Mam tutaj małą plamkę, ale to zaraz, nie wiem, zapiorę czy coś. Warto jest jeść granata, dlatego że ma bardzo dużo witaminy C i wzmacnia naszą odporność, szczególnie w tym okresie. Moje dzieci bardzo lubią granata, ale ja zawsze im tego granata obieram w ten sposób. Moja mama, jak była mała, dawała mi granata. Bardzo mi smakował ten granat, ale ona go kroiła na kawałki, na przykład cztery kawałki i mi dawała taki jeden kawałek. Nie obierała mi go w ten sposób, że mogłam sobie łyżeczką jeść ziarenka, tylko niestety w takiej formie mi dawała i ja przestałam tego granata lubić, bo nie miałam cierpliwości do tego, żeby to obierać. Zawsze byłam zabrudzona, ale nie lubiłam bardzo tych skórek. No i zaczęłam obierać sama takiego granata już w przyszłości, w dorosłym życiu i okazało się, że jest pyszny i właśnie zawsze w takiej formie go podaję dzieciom do miseczek, ale na razie będzie sobie w lodówce. No i brałam też inne owoce. Oczywiście, jeżeli coś obieram, to część daję świnkom. Na przykład jak obieram ogórka, to daję końcówkę świnkom zawsze. One uwielbiają ogórka i nie tylko. To też mam załatwione, ogarnięte. Muszę coś zrobić z tymi różami, zmienić im wodę, bo dostałam od mojego męża róże czerwone na naszą dwunastą rocznicę. Świętowaliśmy. Też nie chcę, żeby padły, bo są naprawdę zjawiskowe. Zresztą mocne. Tak myślę, że będę musiała trochę je podciąć i zdejmę To włókno, ten sznurek. Muszę też y, zająć się sprzątaniem, bo już Wam mówiłam o tej organizacji, mówiłam i są takie czasami filmy, które muszę nagrać. I nie nagrywam ich. <laughs> Obiecuję Wam, że je nagram i muszę to zrobić. Wiem, że się interesujecie taką organizacją. Ja to zrobię, ale ostatnio nie miałam za bardzo kiedy. Nawet w tamtym tygodniu planowałam, że to nagram. Na przykład organizację i jakieś jesienne rzeczy i nie udało mi się tego zrobić, także na pewno ta organizacja będzie, nie martwcie się. Ale pytałyście się o te koszyki. Najpierw pokażę Wam serwetki, bo kupiłam we Flying Tiger serwetki. One kosztują tam sześć złotych. Czasami są na promocji, kosztują cztery. Takie okularki. Fajne. Serduszka i chmurki. Jak są jakieś urodziny, jakaś uroczystość, to mamy dzieci i zawsze te dzieci są z nami, więc dla nich to jest taka przyjemność, jak mają mały akcent. Mi to zupełnie nie przeszkadza, a wiem, że one zwracają na to jakąś tam uwagę. I te koszyki, bo pytałyście się o te koszyki. Gdzie jest paragon? Jest. Te koszyki są z Miniso. Miniso? Nie wiem, jak to się czyta. One kosztują cztery dziewięćdziesiąt jeden. Ja za te wszystkie koszyki zapłaciłam trzydzieści dziewięć złotych. cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Wiem, że w Pepco na przykład są takie koszyki za dwa złote, ale takie mniejsze o wiele, plastikowe. Ten nie jest taki solidny ten plastik, one są może troszeczkę dłuższe, takie różowe, szare, miększe i płytsze na pewno, więc za dużo tam się nie zmieści. Natomiast te uważam, że bardzo fajnie się sprawdzają, bo już kupiłam wcześniej cztery takie koszyki i rzeczywiście w organizacji mi pomagają. Dlatego jak byłam w centrum, bo nie wiem, czy ten sklep gdzieś jeszcze jest, bardzo możliwe. Ja kupiłam to Warszawa Junior, muchy, przepraszam Was. Warszawa, Warszawa Junior, Marszałkowska sto cztery, sto dwadzieścia dwa. No i osiem sztuk za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Są pojemne, bardzo wygodne w takim ułożeniu w szufladach. No i do takiej normalnej szuflady standardowej mi się mieszczą. Co jest kolejnym plusem oczywiście, to to. Serwetki też muszę poukładać. Kwiaty i... A! Najważniejsza informacja w tym filmie, a ja po prostu nie wiem, co ja sobie myślałam. Muszę Wam to pokazać. Wyobraźcie sobie, że mi cytryna zakwitła. Co prawda tylko w jednym, bo tutaj miałam na początku awokado, ale to awokado, tą pestkę, ale tą pestkę Musiałam wyjąć, dlatego że powiedzieliście, że tak się tego nie sadzi. Tutaj mi nic nie wyrosło, a tutaj zobaczcie, ile już mi to wyrosło tych cytryn. Ja nie wiem, ile tu ziaren zasadziłam cytryna, ale naprawdę dość sporo. I wyrosło mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć. <laughs> Bardzo się cieszę. Traktuję to jako swój osobisty ogrodniczy sukces. A tu jeszcze jeden wychodzi. Ha, ha, fajnie. Bardzo się cieszę. Długo to mi nie kwitło. Jak było takie mocne słońce, to wystawiłam tą cytrynę na zewnątrz. I nawet były takie dwa dni, dwa wieczory, gdzie było dość chłodno, a jednak nic się nie stało. I coś czuję, że wszystkie, <laughs> wszystkie mi wyjdą. Nawet się nie spodziewałam, że tu jest jeszcze jeden taki. O rany, jak fajnie wychodzą. Wychodzą te roślinki, także sama radość. Później to przesadzę oczywiście, a może to rozsadzę. Moja sąsiadka ma takie wielkie te cytryny, już jej wyrosły i jak jest lato, to na dwór je wystawia i tam coś je obcina, już podcina, już się nie mogę doczekać, kiedy będę miała taki stan tych cytryn. Jak na razie tutaj to trzymam, żeby miało taką swoją prywatność i cieszę się, bardzo się cieszę, ogromnie się cieszę. Zresztą Wy mi też mówiłyście, że na przykład pięć tygodni czasami się czeka na taką cytrynę, czasami wyrasta od razu i żeby mieszać, jak sadzicie cytrynę, żeby mieszać te peski, żeby one były z różnych cytryn, bo czasami niektóre są słabe, niektóre są mocniejsze. Na pewno ma to duże znaczenie. Kochani, to tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i dajcie znać, co Wy dzisiaj macie na obiad. Albo mieliście, albo robicie na kolację. Buziaki, pa pa!